Oraz nowoczesnych generatorach liczb losowych. Potem oszust kupił automat do gry i dokładnie przestudiował zasadę działania oraz zabezpieczenia nowych maszyn. Tak Carmichael wynalazł urządzenie hakerskie, świecącą pałeczkę, mikrolampkę przymocowaną do końca cienkiego drutu, za pomocą której można oślepić czujnik optyczny wbudowany w automacie.
Dzięki, Turor.
Wtedy uruchamia się zwycięski algorytm. Tommy odwiedził wszystkie kasyna w Atlantic City i Las Vegas, zarabiając kilka milionów dolarów. Wszystko szło świetnie, dopóki w 1999 roku do gry nie wkroczyło FBI. Oszusta zatrzymano i ukarano, ale świecąca pałeczka, mocno unowocześniona, po raz kolejny pomogła Tomiemu. Służby bezpieczeństwa operatorów kasyn zainteresowały się tym rozwiązaniem i zaproponowały oszustowi pracę, którą ten przyjął. Były oszust wynalazł urządzenie działające odwrotnie, które blokowało wszystkie dotychczas znane urządzenia do hakowania automatów do gier. To jasne, kto lepiej wie, jak zapobiegać oszustwom, jeśli nie były oszust. W połowie lat 90. właściciele kasyn w Connecticut i Atlantic City mieli problem z ilością żetonów do gry na automatach. Mały błąd w tej kwestii to normalna sprawa. Niektórzy gracze, choćby przypadkiem, mogli zabrać ze sobą żetony. Nie chodziło jednak o ich brak, a wręcz przeciwnie, o rzeczywisty obrót żetonami dwukrotnie większy niż nominalny. Pierwsze, co przychodzi tu na myśl, to oszustwo, ale podczas audytów nic takiego nie ujawniono. W sprawę zaangażowało się FBI i dopiero w 1998 roku udało się znaleźć źródło problemów. Właśnie wtedy funkcjonariusze organów ścigania wkroczyli do domu Louisa Calavecchio, gdzie zobaczyli ogromną prasę hydrauliczną zajmującą większość pomieszczenia. Różnorodność odkrytych tam form umożliwiła wyprodukowanie wielu typów żetonów. Louis Calavecchio, nazywany Monetą, rozpoczął swoją działalność jeszcze na początku lat 70. ubiegłego wieku od podrabiania pasków marki Gucci. Po 27 latach w tym biznesie 51-letni emeryt był wciąż pełen siły i energii, dlatego znalazł sobie nowe zajęcie. Po wycieczce z przyjacielem do kasyna w Atlantic City wymyślił wielkie oszustwo z podrabianymi żetonami i zaczął je produkować. Potem odwiedzał kasyno dwa razy w tygodniu, wygrywając duże sumy z godną pozazdroszczenia regularnością. Potem postanowił się trochę przekwalifikować i zaczął produkować żetony do automatów do gier, co przyniosło mu jeszcze więcej pieniędzy.
Okej.
Podrabianie żetonów okazało się trudne, bo mają one wiele zabezpieczeń i pochodzą z amerykańskiej mennicy. Każde kasyno korzystało ze specjalnych żetonów, dlatego Louis musiał wykonać ponad 50 podróbek wyjątkowej jakości, inwestując aż $1 milion z własnych środków.
Oszust działał z dużą ostrożnością i jednorazowo pobierał z kasyna nie więcej niż 20 tysięcy dolarów. Trwało to 4 długie lata, dopóki funkcjonariusze FBI go nie aresztowali. Ostatecznie trafił na 7 lat za kratki. Zespół MIT to jeden z najbardziej znanych profesjonalnych zespołów blackjacka, który powstał w latach 80. i stał się sławny po publikacji filmu o ich działalności w 2008 roku. Zespół ten składał się z najlepszych absolwentów MIT, których zasłużenie nazywa się geniuszami matematyki i analityki. Wykorzystując swoje umiejętności matematyczne, przypuścili oni prawdziwy atak na różne kasyna, ujawniając różne luki. Podróżując pod przybranymi nazwiskami i pożyczając pieniądze od inwestorów na weekend z obietnicą zwrotu z odsetkami, zespół MIT wygrywał miliony w kasynach. Podczas legendarnego już weekendu zespół zarobił 400 tysięcy dolarów. Ze zwykłych studentów jednej z najlepszych uczelni w Stanach Zjednoczonych, dzięki blackjackowi ci ludzie stali się bardzo bogaci. Nocowali w najlepszych hotelach, uczestniczyli w najdroższych wydarzeniach muzycznych czy sportowych, ciesząc się wszystkim, co miało do zaoferowania Sin City. Służby bezpieczeństwa kasyna również były w przygotowaniu. Liczenie kart nie było niczym nowym w kasynach Las Vegas. Jak na ironię, to właśnie ta kwestia była powodem upadku zespołu. Liczenie kart miało służyć organizacji wygranej, ale gdy same kasyna zaczęły dokładniej liczyć karty, szybko zidentyfikowano oszustów i wyrzucono z kasyna bez prawa powrotu. Później ustalono ich adresy domowe w Bostonie, a jeszcze dalej informacje potwierdzono, porównując filmy, którymi dysponowały służby bezpieczeństwa, z grupowymi zdjęciami ze studiów. To był koniec dla zespołu oszustów MIT. To wszystko na dziś. Jeśli to wideo Was zaciekawiło, możecie je polubić i podzielić się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Do zobaczenia wkrótce.
Dobra.